Siemka, z tej strony Bayek, to jest kolejny odcinek z Daily na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Farming Simulator 19. I teraz pytanie jest następujące. Co będziemy dzisiaj robić? No dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy przy koniach i co będziemy robić? Są kilka opcji. Albo będziemy karmić, albo będziemy ujeżdżać, albo jeszcze coś innego. Ja wam to zaraz powiem, ale zanim to zostaw obowiązkową subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczek, aby być na bieżąco z każdym kolejnym filmem. No i komentarz. I oczywiście komentarz mile by, fajnie było, abyś zostawił, ale no jak nie zostawisz, to trudno. Tak czy inaczej, masz zostawić obowiązkową subskrypcję. Dzisiaj będziemy ujeżdżać konie, więc nie wiem, jak wiele dzisiaj będziemy grać, bo no nie chciałbym was oszukiwać, ale jeżdżenie konno to jest troszkę nudna sprawa i nie chcę was tym zamęczać, więc myślę tak ze dwa, ze trzy konie po prostu pojeździmy, bo no jak sami po prostu wiecie, jeśli graliście kiedyś w farminga, to wiecie, że jeżdżenie konno nie jest proste, naprawdę nie jest proste. Znaczy, co ja mówię, nie jest proste. Nie jest fajne, jest skomplikowane, bo to jest czasochłonne po prostu. Ja bym was za to chciał przeprosić. Za to, że dziś będzie tak wszystko monotonne. Oczywiście na następny odcinek przygotuję już coś sensowniejszego, a nie ujeżdżanie koni, ale ja tak wam mówię w skrócie po prostu, że ujeżdżanie koni dziś tematem dzisiejszego odcinka, bo no ujeżdżać koni się chyba w poprzednim farmingu nie było, nie dało, o ile się w ogóle w poprzednim farmingu dało konie kupić, bo nie pamiętam. Co prawda ten odcinek nagrywałem dzisiaj, Farminga 19, jak oglądaliście to dzisiaj, to nagrywałem dzisiaj rano. Jednak nie zmienia to faktu, że tam chyba na koniach się nie da jeździć. Tylko się nimi opiekować, jeśli oczywiście są, bo ja tego nie pamiętam. Oczywiście możemy się już zacząć wracać do siebie, ponieważ już ujeździliśmy tego konia w 100% i możemy już zacząć wracać się po prostu do stajni tym koniem.
Tak, 2 minuty zleci z kawałkiem, zanim my tego konia rozbiegamy, plus to jeszcze zanim ten koń, my wrócimy, to kolejne pół minuty i tak zejdzie tam z 3-4 koń, tak z 10 minut maksymalnie bym chciał, bo no ewentualnie te 12-13, bo po prostu to jest też no, nudne, jak tak patrzysz i jeździsz cały czas końmi na jednym koniu, to jest już trochę nudne, naprawdę, no jest bardzo, no niby na początku jest fajne, ale jednak czasem jest nudne i oczywiście ja będę oczywiście chciał, żeby było jak najlepiej. Żeby było jak najwięcej fajnych sytuacji i tak dalej, bo to jest zrobione specjalnie pod was. Ja bym szczerze powiedziawszy nie biegał końmi dzisiaj i w ogóle bym nie biegał końmi, gdyby nie to, że wy. Ten koń jest już 0%, więc do biegania obowiązkowego. Do obowiązkowego biegania jest ten koń. 18% już nim przebiegliśmy. <clears throat> Przepraszam. Spróbuję nim podlecieć tam pod górę. Ciekawe, czy mi się uda, bo jeśli tak, to ten koń chyba powinien się więcej zmęczyć. Tak mi się przynajmniej wydaje. Czy podbiegnie? Czy to jeszcze jest nierealne? No przepraszam, ale to jest zbyt nierealne, żeby było prawdziwe, że ten koń podbiegnie pod taką górę i to bez najmniejszego problemu. To jest dla mnie trochę zbyt nierealne. Teraz czy zdążymy przed pociągiem? Ach! No dosłownie ledwo co. 61% galop wzięty. I tak biegniemy sobie na spokojnie. Galopem. Oczywiście zboże rośnie sobie bez problemu, śladów nie ma, jedynie tyle co tam coś pokazuje, że biegliśmy, nic więcej. 70 parę procent, no to tutaj trzeba jeszcze tak z jedno kółeczko zrobić, zanim się wrócimy. 88%, 90%. Możemy już zacząć biec do stajni, do zagrody. Oczywiście można powiedzieć, że nie musieliśmy dużo nigdzie biegać, bo ten koń już ma coś wziętego, czy nie? Ten koń Mufasa. Ten koń jeszcze jest pusty.
O, przeskoczył, nieźle. 5 minut już nagrywamy. Już nagrywam, więc jest nieźle. Ciekawe, czy coś skakanie, czy coś zwiększa szybkość fizyczności jazdy po prostu. Chyba nie, a szkoda, bo by było fajnie, gdyby tak było. Kolejny koń, którym biegam. Dziwnie się tak czuję, tak nagrywając, mówiąc do was i biegnąc na koniu w farmingu. Naprawdę dziwnie się czuję. Znaczy, wiecie, ja w farminga, gdzie ostatnio biegałem, to w farmingu ja grałem na telefonie, ale to było jeszcze przed nagrywaniem i to tak różnie było. Ja wtedy głównie takie proste rzeczy robiłem, jakieś sianie, koszenie i tak dalej. Bo jakoś nie lubiłem zajmować się zwierzętami, tam gnojówki czy tam obornik wywozić. To było takie dla mnie zadanie takie mech bardzo. No ale teraz już to lubię, bo to fajne jest. 84%, 80, 90 prawie. I będziemy mogli wracać do zagrody. Ten koń jest wzięty, rozbiegany to nie. Ten koń jest już jazda 100%. Ten koń na 100% jazda 0%. 7 minut nagrywania. No jeszcze ten koń myślę, że starczy. Ja od razu bym chciał też was z góry przeprosić za taki, że taki odcinek krótki, no ale no co ja wam powiem, no przecież nie będę robił 20-minutowego odcinka z biegania końmi, no przecież to by to było zbyt niepoważne. Niepoważne by to było zbyt według dla was byłoby to zbyt nieuczciwe, gdybym zrobił 20-minutowy film z biegania końmi, no kilkanaście minut, no mogę, nie? No ale no przecież nic więcej. Tak biegać dookoła to tak zbytnio też mi się nie chce. Nie wiem, pobiegnijmy gdzieś sobie, o tam pobiegnijmy sobie do końca, do góry mapy sobie pobiegnijmy. Przynajmniej ten koń coś jakąś sprawność złapie, cokolwiek. Przy 70% trzeba będzie się już wracać. A 70% będziemy mieli za moment. 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70 wracamy się, bo zanim dobiegniemy, to on już będzie miał 100% jazdy.
Czy ja wiem, czy będzie na 100% jazdy? Teraz to ja mam wątpliwości, czy nie powinienem ruszyć przy 80, bo ma 80, bo ma blisko 90%. 88, 89, 90 i teraz już na pewno możemy go do stajni zaprowadzić. 99 i 100. No i co wam więcej powiem, no w tym materiale takim krótkim, blisko 10-minutowym chciałem powiedzieć dziękuję za obejrzenie tego krótkiego materiału, gdzie po prostu jeździłem końmi. Do zobaczenia w jutrzejszym odcinku. Cześć.